Po co jakieś Kamil?
Ktoś jeszcze może dojść?
Ciekawe, no bo ktoś może jeszcze przyjść, tak?
No nie wiem.
Kogo nie ma? Robola nie ma.
Niech się odezwie.
No.
Znaczy nie ma i nie ma też e, Elki, nie? A z Tomkiem rozmawiałem wczoraj i powiedział, że będzie, mogę zadzwonić do niego.
O dwunastej. Tak, tak, no to tak jakby nie No dobra, luz.
Jak to z tym dźwiękiem? Mam sobie uklęknąć?
Na konferencji poświęconej drugiemu projektowi kulturalnego Szybu Bolesław. Witam Kamila Rogińskiego, który jest inicjatorem tego, tej części naszego projektu i zaraz o tym opowiem, a Państwa tutaj zaprosiliśmy po to, żeby upowszechniać ważne miejsca w dziejach Lubina.
Ważne idee, żeby idee nie umierały, żeby, żeby pielęgnować idee, które są związane z działalnością artystyczną.
To jest miejsce ważne, w Lub- czy to było miejsce ważne w Lubinie i chcieliśmy Państwu jakby tą naszą tutaj obecnością i Państwa obecnością i zdjęciami, i kamerą i, i tym wszystkim jakby troszkę przypomnieć, że może trochę szkoda, że tego miejsca nie ma.
Było.
Ja bym chciał, żeby Kamil zaczął troszkę od wspomnień związanych z tym miejscem i jak, co tu się działo, jak, jak, czym to miejsce kiedyś było.
Tutaj siedzę w, dokładnie w miejscu, w którym kiedyś była publiczność. Ja tam miałem przyjemność grać, też przychodziłem na koncerty. Teraz tu można zbierać grzyby. Właściwie jest, jest, jest ładnie. Mi się podoba bardzo to miejsce teraz. Nie wiem, czy dałoby się cokolwiek z tym zrobić, ale, ale wspomnienia wracają. Chodzi o to, że ważna sprawa to jest podtrzymywanie, tak jak wspomniałem wcześniej, podtrzymywanie jakichś idei artystycznych. Tutaj było fajne miejsce, spotykali się ludzie, odbywały się koncerty, odbywa, odbywały się konkursy młodzieżowe. Teraz tego miejsca nie ma, trochę szkoda i powstają różne idee, teraz jakby aktualne i też jestem za tym, żeby one powstawały. Jacek zaproponował, żeby, żeby realizować jeszcze jakieś idee oprócz tego, co się dzieje w Lubinie. Bardzo mi się to spodobało. Myślę, że można w pewien sposób uzupełnić działania, które się odbywają teraz w Lubinie.
Jak Państwo wiecie, Kulturalny Szyb Bolesław to jest taki projekt, który zaczęliśmy koncertem Ka- Kasi Wilk i spektaklami orkiestry w kwietniu. I, i tak jak deklarowaliśmy, co jakiś czas, no miesiąc, półtorej, dwa, w zależności od, od normalnej pragmatyki, będziemy Państwa zapraszali do Szybu Bolesław, czyli do Muzeum Ziemi Lubińskiej, które Z, z, z uprzejmości Towarzystwa Miłośników Ziemi Lubińskiej używamy. Tu wielkie podziękowania dla towarzystwa i dla K G H M i dla dyrekcji kopalni, że się na to jakby zgadzają, bo to jest pewna też jakby wyjątkowa sytuacja, że na terenie czynnego zakładu można jakby upowszechniać kulturę czy, czy, czy sztukę. I tak po tym koncercie i po spektaklach przyszedł czas na, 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 drugi, na drugi projekt. I tak jak już powiedziałem, to nie są jakby moje pomysły. Ja jestem człowiekiem z zewnątrz, który chce pomóc tej przestrzeni. I tak się złożyło, że wokół Fundacji Naprawiacze Świata, która, która jest inicjatorem tego projektu mojej fundacji, skupiło się grono muzyków, animatorów, ludzi, którzy tworzą kulturę muzyczną w Lubinie i podzieliliśmy się tymi projektami. To znaczy, że każdy z tych comiesięczno-dwumiesięcznych projektów, wydarzeń jest jakby kreowana, wymyślona i nadzorowana, koordynowana przez konkretnego człowieka. I tak,
Tak, to, to jest środowisko, środowisko alternatywne, po prostu tak jakby tutaj zgłosiło się do współpracy. Jest bardzo dużo ciekawych pomysłów, na pewno będziemy realizować je skrupulatnie po kolei, te, które, które Jackowi zaproponowaliśmy.
i tak zapraszamy Państwa teraz na kolejną, na kolejne wydarzenie dziewiątego czerwca o godzinie osiemnastej do Szybu Bolesław na koncert, o którym opowie Kamil Rogiński.
To jest koncert, na który zapraszam wszystkich oczywiście, nie, nie jest to do wybranej publiczności. Będziemy prezentować muzykę afrykańską, graną przez ekipę z Wrocławia, moich przyjaciół. Druga ekipa to są ludzie, którzy grają reggae z elementami ska. Ja ich zapraszam dlatego, że, że ich muzyka jest związana z jakimiś takimi tradycjami bardzo korzennymi. Tutaj specjalnie chcę od takiej imprezy zacząć, ze względu na to, że widzę w tym duży dysonans, czyli jakby te korzenne tradycje stare, które na naszych terenach już niestety nie ma czegoś takiego, nie ma życia plemiennego. Te, te stare tradycje są, są teraz jakby przedstawiane w miejscu, które jest takim symbolem, powiedzmy, industrializacji świata.
Powiedz jeszcze konkretne nazwy zespołów, bo powiedziałeś twoich.
Tak, Bongostan, Bongostan, zespół reggae, i Foliba, zespół grający muzykę inspirowaną Afryką y, środkową, zachodnią. Oni jeżdżą do Afryki i uczą się grać od Afrykańczyków. Y, uważam, że to są świetni muzycy, y, dlatego zaprosiłem ich do tego koncertu, żeby razem z nimi zaprezentować swoje utwory, czyli ja przygotowuję swoje kompozycje, które one, oni będą odgrywali na tych instrumentach, a ja będę prezentował y, instrumenty świata, czyli będę starał się y, pokazywać y, cały świat, który aktualnie teraz jest na etapie wielkich przemian.
Koncert jest biletowany symbolicznie, bilety są po dziesięć złotych, będzie je można kupić w sklepach muzycznych w, Lu- w Lubinie, ale także będziemy jakby dystrybuować trochę takim towarzyskim i, i miłośniczymi kanałami, ponieważ to jest taki projekt, który, który nie jest oficjalnym projektem. Tu nie chodzi o to, żeby, prawda, wieszać duże billboardy i, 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 i trąbić o tym przez wielkie komercyjne stacje, tylko chodzi o to, żeby to było takie spotkanie przyjaciół. To, to co się udało na pewno przez te dwa wydarzenia, to jest to, że udało się zbudować taką alternatywną, klubową przestrzeń w, w Lubinie. I ja bardzo na to liczę, że tymi następnymi pomysłami y, uda się to jeszcze wzmocnić, że to będzie takie miejsce, bo jest pewna para rela między tym miejscem a Szybem Bolesław. Te oba miejsca są na uboczu, prawda? One, one nie są jakby w centrum. Ja myślę, że czymś ważnym dzisiaj jest taka decentralizacja kultury, to znaczy, żeby ona jednak wychodziła z tych miejsc, z tych centralnych placów, bo, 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 bo ludzie są wszędzie i ludzie wszędzie dojdą pod warunkiem, jeśli będą, pod warunkiem takim, że będą mieli tam coś ciekawego do zaproponowania. Kamil jest człowiekiem skromnym i nie powiedział jeszcze, że trzecim zespołem, który wystąpi w koncercie, będzie zespół Kamil Rogiński i jego przyjaciele, czyli będzie też jakby współtwórcą tego koncertu.
Tak. Tak, ja, ja wspomniałem właśnie już o tym, że, że będziemy grać moje kompozycje, które ja przygotowałem jako tematy do improwizacji. To, to, to nie ma tutaj tak naprawdę powodu, żeby być lub nie być skromnym. To jest akcja, która wydaje mi się, że właśnie dlatego, dlatego jedną z pierwszych ona jest, że terminy takie sobie wybraliśmy, ale, ale pomysł na to, żeby, żeby od tego zacząć, dla mnie jest ważne, że, że, że staram się pokazać taką, taki dysonans pomiędzy właśnie tym plemiennym życiem, gdzie, gdzie, gdzie po prostu poprzez jakieś rytuały życie się odbywa, z tym, co się dzieje teraz w naszym świecie, czyli kopalnia, tak jak już można powiedzieć, że specjalne swoje rytuały przygotowała dla ludzi.
No tak. Zapraszamy serdecznie dziewiątego czerwca o godzinie osiemnastej. Cały projekt dzieje się we współpracy, tak jak już powiedziałem, z Towarzystwem Miłośników Ziemi Lubińskiej i dyrekcją Z G Lubina. Finansowany jest ze środków Fundacji Polska Miedź. Uczyć to może źle, bo to, to jest aktorski. Przywoływać, upowszechniać, tak.
Pojawiają nowe miejsca i nowe
Tak. Dokładnie tak. I to, co nam się jakoś tam teatrem udało w Legnicy, to myśmy jakby przywołali pewne miejsca w Legnicy i je potem przywrócili miastu, nie? I z tym Szybem Bolesław jest jakby podobnie, nie? Z tym naszą Będzie nam potrzebna, <laughs> będzie nam potrzebne wzmocnienie duchowe i energetyczne.
To trochę pozytywnej energii.